Jesteśmy na wyciągu orczykowym, czy jakimś krzesełkowym tutaj w Szklarskiej Porębie. Tylko że ładnie śnieżek pada. No i troszkę nam to komplikuje właściwe nagranie jakiegoś filmu, ponieważ no śnieżek sobie obficie sypie. Oho. Tam ludzie sobie wjeżdżają, zjeżdżają. No, jednym słowem.
Tadeusz, że my jesteśmy też tacy,
Pan... Proszę?
że jesteśmy tutaj.
Tak, jesteśmy.
No i że idziemy na ciepłe piwko.
A teraz zdążamy ponieważ jesteśmy lekko zdrożeni, idziemy na gorące piwko
Do Żywieckiego Szałasu.
do Żywieckiego Szałasu. O, ale kurczę.
Tatą uważaj, jak nie to będziemy.